Oj, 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 takie warunki bardzo ekstremalne. Jeden krajcar srebrny z tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Tylko nie wiem, jak złapać detektor, żeby mi nie wypadał, bo mi wyrywa wiatr. Piękny sygnał, dwa euro na dzień dobry. O cholera. Ty, coś fajnego znalazłem. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania z Dawidem. Ciągniemy to wyzwanie. Zobaczcie, bardzo duży wiatr, niekorzystne warunki, fale. Nie wiem, czy mnie słychać, jak teraz mówię. Ubieramy się grubo i wchodzimy do wody. Trzymajcie kciuki za na kolejne jakieś złotko, żeby, żeby nam się udało ten, to wyzwanie ogarnąć do końca. Widzimy się przy pierwszym sygnale. Jezu, jaka pogoda. Normalnie fale dają. Pierwszy sygnał i chyba monetowy mam. Tylko nie wiem, jak złapać detektor, żeby mi nie wypadał, bo mi wyrywa wiatr. Piękny sygnał, dwa euro na dzień dobry. I to mi się podoba. Bardzo ładnie. Idziemy dalej, ale jest naprawdę ciężko. Ciężko się chodzi. Trzeci mój sygnał, moi drodzy. Drugim była zawleczka. Trzeci taki dosyć intensywny, taki dosyć wyraźny. No i mamy ołów. pięćdziesiąt gramów, sześćdziesiąt gram odważnik ołowiany. Git. My tu mamy coś okrągłego. Kurde, chyba od tarczy od zegarka to było. Dekielek z tyłu. Aj, myślałem, że jakaś ciekawa monetka. No dobra, bardzo ciężko, bardzo ciężko się kopie. Ale dla do wytrwałych świat należy. Dawid do mnie przyszedł, bo zobaczcie, co znalazł. Jeden krajcar srebrny z tysiąc osiemset pięćdziesiątego ósmego roku. Bajerowski. A jak ładnie schodzi patyna, od razu już sreberko zaczyna wychodzić, widzisz?
Masakra, nie?
Ale jazda. <laughs> W pole ty nie musisz wychodzić. Ale fajnie. Dwie minuty po srebrnej monecie Dawida. Ja mam dwadzieścia centoli. Monetka. P R L-ka. Baba z sadzonką. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty. Pozdrawiam seniorów. Kilka sygnałów w jednym miejscu jest. Mam dwa euro, ale one takie dziwnie biją, tak bardzo nierówno. Sprawdzę, czy dalej tam nie ma jakichś sygnałów. Jeszcze na wszelki wypadek sprawdzę, czy w sicie nie ma więcej monet. Może dlatego taki skaczący sygnał jest. No momentalnie nie, ale jest już drugie dwa euro dzisiaj.
W tej kupce miałem kapsla, ale miałem dalej sygnał. I zobaczcie, tym sygnałem jest monetka. jeden euro, jeden euro. Picior. I widzę krągłość. Jedna Deutsche Mark. P R L-ka niemiecka. osiemdziesiąty drugi rok. Pozdrawiam czterdziestojednolatków i czterdziestojednolatki. Chyba mam tutaj taki odważnik lub coś w tym stylu. Nie wiem, o co tu chodzi, ale wygląda jak część łodzi podwodnej. Ale to jest właściwie właśnie raczej odważnik. Jakieś tu ma numery. Cholerka wie, co to może być. Wysoko biło. W każdym bądź razie. Sprawdzimy w domku. Tak, odważnik. Słuchajcie, jakiś krągłość mi się szykuje. Okej. Chyba nie żadna krągłość. To raczej nie jest żadna biżuteria. Nie, oczywiście, że nie. Jakieś oczko od łańcucha. No, narobiło smaku, narobiło. Nic ciekawego, ale wygląda zacnie. Na pierwszy rzut oka w sicie. Ładny sygnał. I dziesięć centów. Subcio. Powalczyłem z sygnałem. O! Jakaś turecka moneta. Tysiąc czegoś. Nie pamiętam, jakie oni tam mają monetki. No ale gicior, no fajna monetka wyszła. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Naprawdę wybaczcie mi, ale nie pamiętam. Ale jest gwiazda i półksiężyc. Fajnie. Oj, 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 takie warunki bardzo ekstremalne. P R L-ka, jeden Fenik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy rok, ale jeszcze tutaj mam jeden sygnał, więc może im się jeszcze druga trafi P R L-ka. No ale dobrze, monetka jest. Właśnie naszukałem tego, a to chyba część błystki. Celka, czwórka, tak się. Okej. I kolejna, taka sama błystka chyba, nie, ciut mniejsza. Jakieś tam, ale ta sama firma. Tu jest dwójeczka, tam była czwóreczka. Nie wiem, to chyba chodzi o centymetry. Wszerz czy wzdłuż. Nie mam pojęcia, ale jest. Ładnie mi wybrzmiał sygnał.
I dwa fenigi P R L-ki, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty rok. Teraz miałem taki niezrozumiały sygnał. Chyba mi biło to plus to, czyli monetka, jeden fenol, pięć fenigów. Ok, rocznik czterdziesty dziewiąty? Tak. I takie mnóstwo jest takich jakichś ścinków, widzicie? One dają mi mnóstwo sygnałów takich dziwnych. Chwila zaraz przerwy, coś zjeść, napić się i kopiemy dalej. Chwilę wszedłem na pobliski placyk zabaw, pierwsza monetka pięćdziesiąt centów. A przy pięćdziesięciu centach jeden euro. Bardzo ciekawy wzorek ma. W porządeczku. Nie uwierzycie, nowy dołek. I mamy dwa euro, czyli trzy pięćdziesiąt. Bardzo fajnie. Europe, Europa, Republika Österreich, austriacka moneta. Austriacka wersja euro, dwóch euro. Jedziemy dalej z koksem. pięćdziesiąt centów, czyli już mamy cztery euro z placu zabaw. Ten wiatr i te fale się już robią tak mocne, że już prawie się nie da kopać. Ale nie poddajemy się jeszcze. dwadzieścia centów. Espania. Espana, hiszpańskie dwadzieścia centów. Kolejny sygnał, jeden fenol. Fale się coraz bardziej wzmagają. No już się nie robi przyjemnie. Bardzo wysoko biło, jakąś monetkę mam, ale chyba to nie będzie aktualne euro. Nie, bo pięćdziesiąt fenigów weimarskich. tysiąc dziewięćset dwudziesty pierwszy. Ale ładny stan. No i Weimarek się trafił. Bardzo ładnie. O, oho, coś tu mamy ciekawego w sicie.
O cholera. Ty, coś fajnego znalazłem. Coś fajnego znalazłem. Moneta jako pierścionek. Pierścionek z monetą. Co to może być? Republika PiS. O kurde, PiS? Marino. Republika. No PiS Marino. To raczej jest pozłaca miedziszka tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok z drugiej strony. Ktoś monetkę samoróbkę sobie zrobił. Ale jest, fajne, fajne. Miedziuszka, ale fajnie wygląda. Fajnie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Mamy ołów, ale jakiś figuś. Ciężarek ołowiany. pięćdziesięciogramowy. Nie. Złoty pięćdziesiąt. Nie wiem, co to znaczy. Ale fajne. Dzisiaj kolejna już błystka. Tym razem chyba największy, największy model dzisiejszego dnia. Zaraz kończymy już, to już mnie nie bawi. Takie warunki. Ale błystka jest. Kolejny ciężarek ołowiany. trzydzieści gram. trzy i pół godzinki kopania za nami. Dawid się rozkłada i robimy jego podsumowanie. Jak widzicie, u Dawida bardzo dużo ciężarków ołowianych różnego kalibru, dwie błystki, klamra, pierścionek, niestety miedziuszka. Dobrze się prezentuje, ładna robota nawet. W aktualnych monetach prawie pi razy drzwi dwa euro czy euro dziewięćdziesiąt. No i z takich starszych monetek, zobaczcie, Weimarek mu wyszedł, tysiąc dziewięćset dwudziesty, jedna drugie litra piwa, taki żeton. To, co to mamy?
Nie wiem.
Jakaś monetka ciekawa. dziesięć może szylingów. Tak. Republika, starać tak, dziesięć szylingów. Tu gdzieś miałeś jeszcze jed-, jednego szylinga.
Coca-Cola.
I bardzo ciekawa monetka do automatu na Coca-Colę. Bardzo fajny.
Jeszcze mamy tego krajcera, nie?
A i u Ciebie znajdką dnia ten jeden krajcar.
Sreberko.
tysiąc osiemset pięćdziesiąty ósmy rok, ale ci się trafiło. Naprawdę w wodzie. Srebrny krajcar. Z moimi znajdkami jak zwykle w domu się zmierzymy. Jak zwykle dziękuję Dawidku za dzisiejsze wykopki. No i co, widzimy się na kolejnych. Trzymajcie się i widzimy się w domu. Cześć. Witam Was serdecznie na moim podsumowaniu. Jak widzicie, troszeczkę śmieci się zebrało. Trochę tubek, kapsli, nakrętek, folii, innych rzeczy jakichś blaszanych, aluminiowych, folijek. Nawet się trafił kawałek żarówki. Z takich ciekawszych znajdek sporo ołowiu i akcesorii wędkarskich, jakiś blaszek. Tu mamy dekielek od zegarka. Idąc dalej, jakieś malutkie badziewia, kółeczka, jedna łuseczka się trafiła od gazówki. Z monet nie liczyłem, więc policzę z Wami. dwa, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć, pięćdziesiąt, dziewięć euro pięćdziesiąt centów w aktualnych monetach. Jeden Weimarek z tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, nawet się trafił, trochę historii, trochę P R L-ek, baba z sadzonką, jedna mareczka, pięć fenigów i dwie jednofenigówki. Ta monetka to jest turecka moneta, tysiąc lira z dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Oczyszczę ją, bo jak patrzyłem, mało tych monet jest w obiegu, to znaczy już one są wycofane z obiegu, ale nawet, nawet są dosyć wartościowymi monetami. Tu mamy, y, takie jakby zapięcie od szkatułki, może od książki. Prawdopodobnie bym się skłaniał ku książce, też stara rzecz. No i moją znajdką dnia jest ten pierścionek, zrobiona samoróbka z monety Republika San Marino, nie Republika PiS. San Marino trzydziesty, tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty rok. Miedziuszka. Oczyścimy, zakonserwujemy, może spróbujemy delikatnie to naprostować i będzie się ładnie prezentowało. Dobrze, dziękuję Wam, moi drodzy, za cierpliwość i czas spędzony na moim kanale i widzimy się na kolejnych wykopkach. Cześć!